Każdego dnia nasi kierowcy zaopatrują supermarkety różnych sprzedawców detalicznych w Holandii, a także specjalizujemy się w międzynarodowym transporcie towarów w całej Europie. Jesteśmy Dasko, rodzinną firmą założoną przez dziadka obecnego dyrektora Bertusa Dasselara. Jesteśmy firmą z nieformalną atmosferą, w której rzemiosło jest na pierwszym miejscu. Oprócz siedziby głównej w Almelo, mamy również oddziały w Zwolle, Apeldoorn, Niemczech i Polsce. Każdy oddział Dasko ma swój własny plan. Oddziały współpracują ze sobą, aby pracować tak wydajnie, jak to tylko możliwe. Nasze usługi wykraczają poza transport produktów z punktu A do punktu B. Posiadamy dwa magazyny, jeden w Niemczech i jeden w Polsce. W tych chłodniach produkty mogą być przechowywane w idealnych warunkach. Posiadamy własną myjnię samochodową, w której możemy myć naszą flotę pojazdów zgodnie z aktualnymi wytycznymi dotyczącymi bezpieczeństwa żywności. Posiadamy również własny warsztat, w którym zespół wykwalifikowanych mechaników dba o doskonały stan floty. Dasko jest również znane z dostarczania artykułów spożywczych do domów w Twente i Apeldoorn. Obecnie dostarczamy je 50 samochodami dostawczymi z Almelo i Apeldoorn. Krótko mówiąc, jesteśmy ekspertem w transporcie chłodniczym.